Rozkręcać to znowu?
Okej, panie Andrzeju, nikt pan nie gada teraz.
Nie, nie będę tego słuchał.
Włączenie maszyny, główny włącznik. Wybieracie automat albo manual. Jak wybierzecie manual, to wtedy musicie ręcznie wszystko robić na zasadzie przycisków. Ja zawsze brałem automat. Mamy automat. Tu jest włączenie silnika tego i od razu dmuchawy z tej z tyłu tutaj, która wciąga syf. Czyli musicie sobie zrobić przewód stąd, tu, tak, jeszcze raz stąd, tu i tam worek trzeba włożyć taki, który zbiera syf. Tutaj musicie sobie dotoczyć łapanie demolensu, dlatego że tutaj tego nie ma. I teraz robimy tak. Czyli jeszcze raz. Włączenie, główne włączenie maszyny. Automat. Włączenie dmuchawy i silnik. I my naciskamy tylko start. I wtedy działa wszystko w automacie. Opuszcza się. I maszyna sobie działa. Tutaj wybiera się prędkość, czyli jak szybko ma kręcić się demolens względem... Aha. Jak szybko ma się kręcić demolens względem tej osi. I tu na tych przyciskach, jak naciśniemy, to widać, jak się kręci do nas albo od nas. Przeważnie stosujemy tą drugą pozycję do frezowania, czyli tą. No i co? I naciskamy start.
Nie, ten też kręcimy. Chyba trzeba ustawić tam dobrze.
To jest bardzo ważne, ten siłownik dociska drugi raz, powinien zrobić raz pełen obrys, a dopiero potem jak spadnie ten siłownik, wykańczająco powinien przerzucić. Tu jest bardzo ważna rzecz, a mianowicie ten czujnik, ponieważ ten czujnik mówi maszynie, że ma załadować nowego demolensa. Co tu jeszcze z takich rzeczy? Tu się manualnie wkłada demolensa.
O i dopóki on nie pójdzie na siłownik, wtedy maszyna nie wie, że ma iść do przodu.
To włożej tam do tutaj.
To przyniesie pan jednego demolensa. Aha, właśnie, tutaj z kolei się ustawia, jak długo ma robić demolensa i jak szybko ma pobrać nowego demolensa, jak dobrze pamiętam. No to sami trzeba, będziecie musieli sobie pokręcić. Teraz pewnie nie zrobi, bo nie ma tych chwytaków. No ale już, wkładamy sobie. W ogóle nie wtrafił frez. W ogóle frez nie wtrafił. Trzeba ustawić frez względem soczewki, dlatego że tu nie ma tych chwytaków takich gumowych, żeby nie rysowało demolensa. Dwa chwytaki wam dam, jakby co. Aha. I tutaj w zależności, to jest bardzo ważne, tu w zależności od bazy soczewki ustawia się silnik.
A tutaj
Jak mamy dużą krzywiznę soczewki, to trzeba przesunąć silnik, nie? Czyli generalnie ustawiamy silnik do soczewek. To też jest do wymiany, bo to syczy. Tutaj ten pierdzielnik nie łapie, to trzeba by kupić nowe. Ale też z dławikiem. No jak widać, cała maszyna działa.